Cześć Wam. Ruszamy z tego pięknego parkingu. Naprawdę parking super. Tam są prysznice w tym budynku osobno, ale najpierw trzeba iść tutaj do restauracji po klucz. 4 kabiny prysznicowe. Po prostu kabiny prysznicowe, nic więcej nie ma. Toalety, umywalki, wszystko jest tutaj. Bardzo fajny, przyjazny personel. Piękna okolica, dużo zieleni, także superancko. Ja ruszam. <clears throat> Mamy 220 km do Meridy. Tylko teraz tu muszę trochę odbić w lewicę. To jest taki zygzak, żebym się zmieścił, wiecie? Widzicie, jak ten krawężnik jest tutaj zryty? Po prostu ciężarówki, które się wyłamują, <clears throat> oni za... tak jak ja, to ja pojadę teraz normalnie, ale ciężarówki, które by stały obok mnie, ja tam na styk przejechałem, obok mnie, no to żeby się wyłamać, to <laughs> praktycznie każda, którą widziałem, to tutaj tylnymi kołami najechała. No dobra, to co? Pogoda piękna, 20 stopni, Portugalia, słoneczko, błękitne niebo. A my jedziemy, ale w kierunku Hiszpanii, do miejscowości Merida. Z takich ciekawostek to Merida nazywana jest hiszpańskim Rzymem.
Jedź A6, C7, E90, kierunek Hiszpania, przez 218 km.
Dlaczego? Ano dlatego, że została założona właśnie przez Rzymian w 25 roku przed naszą erą. Także bardzo stare miasto. Założył to miasto Oktawian August. I jest tam masę zabytków właśnie po Rzymianach. Bardzo dużo jest tych zabytków. Ja sobie wygooglowałem już wszystko, pozaznaczałem na mapie Google, żeby to dzisiaj pozwiedzać. Praktycznie do zwiedzania jest wschodnia część Meridy, czyli na wschód od głównej rzeki, która tam przepływa. Jest kilka mostów, które warto odwiedzić. Dzisiaj tam zostanę do późnego wieczora, się ściemni, żeby zobaczyć, jak to jest wszystko popodświetlane, a jutro... Tak, a jutro pójdę jeszcze raz do miasta, bo tam jest raptem 2,5-3 km z buta. To nie jest aż tak daleko. I dozwiedzam, jeżeli można tak to nazwać, tą miejscowość. Jest tam też Plaza de Toros. Ha! Mam drona. Zobaczymy, czy się uda. Mam nadzieję, że nie wleci mi gdzieś tam, nie wiadomo gdzie na dach, tak jak to miało miejsce w Albacete. I może uda się coś nagrać, może nikt mnie nie złapie. No zobaczymy. W każdym razie zobaczymy, jak to wygląda.
No i co? Trzymajcie kciuki za fajną wycieczkę. Jadę autostradą A6 w Portugalii. Po prawej, po lewej stronie są wszędzie dęby korkowe. I fajnie widać, bo <coughs> przepraszam, są tak okorowane te pnie od ziemi do momentu, gdzie się rozgałęziają. Tu, gdzie jest sam pień, to wszystko jest tak fajnie okorowane i dalej już idzie normalnie drzewko. A z daleka widać już nawet, że grubość tego korka to nawet jest kilka centymetrów dobrych. O, zobaczcie, jak to wygląda. Właśnie tak to wygląda. I tu wszystko z korka można kupić w Portugalii. W tych sklepach z pamiątkami. Można kupić torebki z korka, można kupić portfele z korka, można <laughs> kupić czapki, gdzie są daszki korkowe, ale to mówię, to jest taka cieniutka warstwa korka, to jest wszystko elastyczne jak materiał. Bo na przykład jak się kupuje, nie wiem, na karty bankomatowe czy jakieś kredytowe z takimi przegródkami, taką rzecz, to ona jest elastyczna. O, a jakie owieczki sobie tam biegają, zobaczcie. To jest wszystko elastyczne. I to naprawdę jest trwałe. Korek to nie tylko tak, że zamykamy butelkę od wina. Widzę, że to jest sztywne i się łamie. Nie, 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 nie. Oni tutaj cuda z tego robią. O, i następna stacja benzynowa, która nazywa się tak jak miejscowość, która jest nieopodal niej. Po lewej stronie byczki, krowy. Tutaj między tymi drzewami, korkowymi oczywiście, luźno sobie chodzą zwierzęta. Tak jak tutaj teraz leżą też byki, takie fajne, o, ale galante. Tak są też konie. Całe te tereny, które, ja nie wiem, no to wygląda mniej więcej tak jak w filmie Yellowstone. Ja tam przerysowałem to, ale chciałem wam pokazać, o co mi chodzi, powiedzieć, że nie ma czegoś takiego, że jest krowa przypięta na łańcuchu. O, tam tu sobie byczek się stoi, tam sobie jakaś krówka leży pod tym, pod drzewem. Chodzi o to, że te zwierzęta są puszczone samopas. Tak samo konie.
Te konie tutaj całymi stadami poruszają się po tych ogromnych terenach między tymi drzewami. Nikt ich nie zgania do gdzieś tam do stajni. Tak samo jak tych zwierząt hodowlanych do obory. Tylko cały czas są tutaj i swobodnie sobie spacerują. To mi się bardzo, bardzo podoba. Do, nie wiem, 100 kilometrów do Hiszpanii? Chyba tak, jakoś tak. 100 kilometrów. I jak będziemy wjeżdżali do Hiszpanii od strony Badajoz, to tutaj, o widzicie, A6 Espania już jest napisane. A zbliżamy się w ogóle do miejscowości Evora. Byłem też tu w tej miejscowości. Spacerowałem sobie. W każdym razie tu jest region Extremadura. W Hiszpanii, jak wjedziemy, będzie Extremadura. No, po Portugalii się jeździ zajebiście. Zajebiście. No pusto, pusto, po prostu pusto. Autostrada należy tylko praktycznie do mnie. Tu jakieś i parę osobówek jeździ i to wszystko. I zieleń, wszechogarniająca zieleń. Przestrzenie są gigantyczne tutaj. Gigantyczne. I teraz tak. Pokleiłem sobie tutaj tą taśmą i fajnie, no, jak będę jechał na wschód. No teraz jadę na wschód, tak, ale chodzi o to, że rano jak będzie, nie tam wystartujemy, o, we Francji na przykład, albo w Niemczech, no to to słońce będzie mnie tam raziło, tak, czyli to spełni swoje zadanie, ten głupi plaster, ale teraz na przykład on mi przeszkadza. Troszeczkę mi zawęża pole widzenia i jest mało estetyczny, nawet do nagrań, prawda? Jest taki glut tutaj naklejony i to wszystko. I o ile by było naprawdę fajniej, tak jak kiedyś powiedziałem, jakby wyprodukowali tutaj taką klapkę, którą można by było jakoś tak o, otworzyć i ona by sobie tutaj zasłaniała to. Nie? Taką zasłonkę. Można by było? Można by było. No ale po co? No ale po co, jak prościej jest, jak kierowca sobie nalepi 4 plasterki taśmy klejącej.
Dobra, wjeżdżamy na bramki. Tadam. No i już sobie przejechaliśmy. Tu już niewiele mi zostało do granicy. Tak, niewiele mi zostało do granicy, bo 88 km, nie wiem, 30 może mi zostało, bo 88 mam do Meridy. No to tak, można powiedzieć, rzut beretem do Hiszpanii. O, Espania 17 km. Także już ja i wy wiecie, <laughs> ile mam do granicy z Badajoz tutaj, bo tutaj będziemy przechodzili przez przejście graniczne. Jak się jedzie na tą granicę na Badajoz, o, tu można kupić takie domki holenderskie. Jak się jedzie na Badajoz, jest bardziej płasko. Nie jest tak ten teren taki górzysty, jak tam górą się na północ Portugalii przekraczamy granicę. Już tam właśnie Vilar Formoso, ewentualnie Chaves, tam na samej górze. Tam są jednak pagórki większe. No dobra, A6 Espania prosto jest napisane. To jest ostatnia stacja chyba benzynowa po stronie hiszpańskiej, portugalskiej. A tu już jest taki no terminal taki można powiedzieć, to już tutaj się stoi. Praktycznie za chwileczkę będziemy mieli Hiszpanię. To jest pierwszy parking po stronie portugalskiej, jak się wjeżdża z Hiszpanii. No to już jest tam znak, że tylko został się 1 kilometr do granicy. Tak naprawdę wszystkie te takie terminale i tak dalej to są <clears throat> takie zaniedbanie, nie wiem czemu. To wszystko jest takie opuszczone. O, Espania 1. Te parkingi są takie gówniane, także dopiero gdzieś dalej jest ten węzeł taki parkingowy dla kierowców, to wszystko jest takie fajne. No dobra, za chwileczkę powinien już być znak, że wpadamy do innego kraju. Już jest po prawej stronie. Tutaj za tym znakiem schowany Extremadura. No. Proszę bardzo. I zostało nam 67 km do... no, gdzie?
Do Meridy. O, właśnie, jedziemy do Meridy. Korzystając z tego, że jedziemy wolno, to pokażę wam, jakie tu wszystko wysuszone jest. Były na displayach teraz informacje, że ekstremalne upały i zagrożenie pożarami. I tak naprawdę te roślinki zielone, które tutaj są, sobie rosną, te krzaczki. Dlaczego one tu rosną? Dlatego, że zostały posadzone i tam jest magistrala wodna. Takie wężyki wzdłuż płyną, są położone i to jest wszystko nawadniane, bo gdyby nie było nawadniane, to wyglądałoby wszystko tak jak po tej stronie. No, do Meridy się zbliżamy. Tu już macie, widzicie, że ryzyko pożarów na displayu.
Po 2 kilometrach zjedź 341, kierunek Merida Norte.
Jeszcze nie tutaj zjeżdżamy, ale na następny parking za 2 km. Ale to są już przedmieścia Meridy. Przez to miasto przepływa taka rzeka, która się nazywa Guadiana. Już wcześniej tą rzekę przekraczałem, tam tuż po wjeździe do Hiszpanii.
Po 800 metrach zjedź 341, kierunek Merida.
Wielka, wielka, wielka rzeka, spójrzcie. Bardzo szeroka i kilka fajnych mostów jest tam w Meridzie. Stąd już widać takie łukowate konstrukcje, ale to nie są mosty, tam to o czym teraz mówię, ale to są
Zjedź 341.
rzymskie budowle, które mają 2000 lat. Dobra, tutaj sobie skręcimy i wjedziemy na parking. Ja zrobię sobie jeszcze kawę, podładuję telefon, wezmę drona, no bo mamy godzinę 13:15, także już tego czasu, <laughs> takiego normalnego można powiedzieć, czasu, który jest też w Polsce.
300 metrach przejedź przez rondo i zjedź trzecim zjazdem. Trasę następnie dojechałeś do wyznaczonego punktu trasy.
Także godzinka wskoczyła na plus.
Przejedź przez rondo i zjedź trzecim zjazdem.
Dobra, zobaczymy, jak to tutaj wygląda. Jak tu nie będzie miejsca, to tam przejadę na drugą stronę, ale mam nadzieję, że będzie. Dobra. O, widzicie, i tutaj już jest tak naprawdę Merida napisane.
O, a ja wjeżdżam tu.
Dojechałeś do zaznaczonego punktu trasy.
Dobrze, wjeżdżasz, wjeżdżamy, wjeżdżamy, wjeżdżamy.
Autogaz Info. Znajduje się po prawej stronie.
Tutaj jest tyle miejsca. Ja tu chyba kiedyś stałem, wiecie? Tak. Ja tu stałem nawet tutaj tak po środku. No zobaczymy, gdzie tutaj się ustawić. Tam jest bus, bus, bus. I tu wszystko stoi, kurde. Jak to w Hiszpanii. Koparki, betoniarki, wsio. Z gazem, kurde, to nie będę stał. A tu AdBlue. O, może koło tego Litwina. Akurat tutaj ładnie. Tak, ładnie sobie wykręcę. Zaraz, albo wiecie co? O, ja sobie tutaj stanę, zobaczcie. Jakie zaje fajne miejsce. Widzicie? Tylko wyprostujemy się. Stanąłem sobie tak. 14:50 i... Ale ten już trochę tutaj stoi, to Audi. No, na pewno trochę stoi, bo <laughs> pod kołami jeszcze ma. Już pajęczyną zarósł. Jest gorąco jak w piekle. 35 stopni. Zresztą widzicie, tutaj też babeczka sobie stoi w samym staniku, w gaciach, bo jest po prostu gorąco. A ja idę do Meridy. Stąd jest niecałe 2 km do Mercadony. Niecałe 2 km do Mercadony, a 2,5 km do centrum miasta. Pozaznaczałem sobie, co chcę zwiedzić. No i dzisiaj i jutro planuję spędzić czas właśnie w tym mieście. Dzisiaj do późnego wieczora. No bo chcę zobaczyć, jak wieczorem są popodświetlane te różne zabytki. Jakieś ekipy poprzyjeżdżały sobie. Proszę bardzo. Tutaj mamy duży, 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 dużą restaurację. Tak, ja tutaj kiedyś stałem ze Sławkiem w tym rejonie i też wiem, że było tak gorąco, że tutaj stałem właśnie na tych, jak są przy Repsolku zaraz. Było tak gorąco, moi drodzy, że było chyba 28 albo 30 stopni w nocy, o drugiej. Nie dało rady spać.
No, zobaczymy, jak dzisiaj będzie w nocy. Na razie z buta idziemy do sklepu.
Zjedź z ronda.
Dobra, jak tu jest ten parking, to o, tutaj musimy iść tą drogą, a tam jest miasto. To takie lekko przymglone. Kurczę, gorąco jest, nie z tej ziemi, ale mam nadzieję, że widoki, które tam będą i atrakcje wynagrodzą po prostu mi to, że tam pójdę. O, taką ścieżynką się tam przeczłapię. Chcę wam uświadomić tu, jak tu jest, wam, jak tu jest sucho. Zobaczcie. Tu jest po prostu ta cała trawa, to wszystko. Słyszycie, jak to hałasuje. To jest suche jak wiór. Ale tu ile ślimaków mamy. Ja pierdzielę. No, w każdym razie wystarczy, że tutaj bym rzucił zapałkę i mamy pożar koło Meridy. Masakrycznie sucho. Ja już szedłem daleko, bo tam jest parking, ale już widać tutaj, patrzcie, jak tu się musiało palić. Tu są zabudowania, a tu musiał być pożar, bo ziemia spalona, krzaki spalone, aż tam to wszystko się ciągnie. Tak samo tutaj. To wszystko się jarało. No i te zabudowania to praktycznie były na granicy ognia. Także tylko współczuć, no ale cóż, no tutaj jest odkryta przestrzeń, duży wiatr, gorące powietrze, w ogóle jest gorąco i dlatego to się wszystko jarało. Tam ten czarny plac daleko, to też nie jest czarnoziem, tylko to jest spalona ziemia, tak samo jak ta tutaj po naszej lewej stronie. Także zdajecie sobie sprawę, jaką sraczkę musieli mieć ci ludzie, co tutaj mieszkają, jak to się zajęło. Mało ciekawe, nie? Z tej perspektywy teraz będzie dobrze widać, jak to wszystko jest słomkowe i te czarne place. A tu właśnie w okolicach Badajoz też były takie ogniska ognia, jak się czytało w internecie. To tutaj właśnie było też takie skupisko, gdzie te pożary powstawały. Że nie jestem gołosłowny, możecie zobaczyć, jakie tutaj połacie były w ogniu. To wszystko przy drodze. Tutaj, tutaj. Na całym praktycznie tym odcinku, co idę, to wszystko stało w ogniu, a tam już są zabudowania. Ogromna przestrzeń.